Zostaw pod tym filmem łapeczkę do góry, jeżeli ty już teraz chciałbyś mieć maksymalny poziom w nowym sezonie czwartym. Siemano mordeczki, z tej strony Hexo, w tym filmie przedstawię wam nowe, najlepsze mapy w trybie kreatywnym i sposoby na wbijanie expa w nowym sezonie czwartym, także oczywiście oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Przechodzimy do mapki numer 1. Oczywiście standardowo wchodzimy w tą oto lupkę, następnie wpisujemy ten oto kodzik i w większości takowych kodów oczywiście będziecie mieli w przypiętym komentarzu. No i odpalamy właśnie tą oto mapkę w grze prywatnej. No i co? Widzimy się właśnie na takowej mapie. Więc na samym początku, po wejściu na takową mapę, wychodzimy sobie z tej oto strefy i następnie idziemy przed siebie, dokładnie w to oto miejsce. No i tutaj idziemy sobie właśnie z lewej i przed siebie do tego oto okienka. Tutaj tańczymy dowolną emotkę, no i następnie powinien się tutaj pokazać taki oto sekretny przycisk, który klikamy i tutaj musicie odczekać 15 minut. No i dużo osób się pyta, po co trzeba odczekać te 15 minut, ponieważ po 15 minutach właśnie Fortnite uznaje, że graliście więcej na mapie, no i oczywiście jak gracie więcej, to dostajecie z tej okazji więcej expa. No i właśnie dlatego te 15 minut trzeba poczekać, a my widzimy się za chwilkę. Okej, moi drodzy, także gdy licznik dobiegnie końca, podchodzimy sobie tutaj, następnie klikamy Use Pinpad i wpisujemy kod 21, następnie wpisujemy 20 i przy okazji 9 i klikamy sobie tego plusika. No i tak jak widzicie, jesteśmy w takiej oto strefie, podnosimy sobie jetpacka, no i idziemy odbierać dodatkowego expa. Na samym początku idziemy sobie dokładnie na ten dach, który jest idealnie przed nami i na samym jego końcu właśnie znajduje się po prostu pierwszy przycisk właśnie z dodatkowym expem, ale spokojnie, bo tych przycisków jest tutaj jeszcze więcej. No, także to przechodzimy do pierwszego, jest on tutaj, klikamy go sobie i tak jak widzicie w tym momencie zaczynam dostawać po prostu więcej expa, ale oczywiście, moi drodzy, no ja tego expa dostaję nieco mniej, wy powinniście go dostawać o wiele więcej, ponieważ właśnie w trybie kreatywnym jest coś takiego jak limit właśnie expa, no i generalnie no to ja właśnie jeszcze testuję mapki poza odcinkami, dlatego u mnie tego expa może być o wiele mniej. Przechodzimy do kolejnego przycisku i jest on w sumie dokładnie w miejscu tutaj, na samym końcu właśnie tej oto dróżki, więc go sobie klikamy. Następnie idziemy do prawej strony i właśnie do prawej strony mamy tutaj dwie takie właśnie, można by to nazwać w sumie jakieś miski czy coś takiego. No i przy tej drugiej misce znajduje się właśnie przycisk ze znakiem zapytania. Następnie, moi drodzy, idziemy sobie znowu do prawej strony, no i właśnie znowu do prawej strony szukamy czegoś, co właśnie zwie się fontanna. I generalnie fontanna znajduje się dokładnie w tym miejscu, tak jak tutaj widzicie, więc sobie troszeczkę podlatujemy i tutaj właśnie powinien się znajdować, oj, przycisk z expem tylko troszeczkę mi tutaj właśnie przeleciało i tutaj na samym końcu mamy właśnie kolejny przycisk. Przechodzimy dalej i dalej wchodzimy do środka takowej właśnie po prostu budowli, czyli do właśnie tego wielkiego takiego zamku, do tej wielkiej budowli i dokładnie w środku tej budowli Mamy jeszcze generalnie właśnie jeden przycisk i jest on dokładnie, z tego co mi się wydaje, to tutaj za właśnie tą pochodnią, także uwaga, uwaga, i jest on dokładnie tutaj. Mamy jeszcze przy okazji, moi drodzy, właśnie tak zwany filar, który znajduje się na właśnie tutaj dziedzińcu, tylko że tutaj trzeba się akurat do lewej strony, idziemy sobie tutaj i dokładnie tutaj mamy właśnie za tym filarem kolejny przycisk, ale to jeszcze nie jest koniec, ponieważ znajduje się tutaj jeszcze jeden ostatni właśnie przycisk, który przeteleportuje nas do specjalnej strefy, która znajduje się tutaj, czyli do strefy Buttons i tutaj, moi drodzy, możemy sobie właśnie tego expa po prostu jeszcze dofarmić. No i oczywiście, moi drodzy, jak już mówiłem, ja mam po prostu limit expa, więc jak z limitem 60 tysięcy wbiłem ja, to wy wbijecie tego o wiele więcej, także jak najbardziej polecam. Przechodząc do mapki numer 2, po raz kolejny wchodzimy w tą oto lupkę, następnie wpisujemy ten oto kodzik i mamy kolejną mapkę. Oczywiście po raz kolejny odpalamy sobie ją w grze prywatnej, no i widzimy się jak najbardziej na niej. Także kiedy już będziecie na takowej mapie, no to musicie rozejrzeć się właśnie w poszukiwaniu czegoś z piracką flagą, ponieważ tak jak tutaj widzicie, no mapa jest naprawdę całkiem spora i z tego co mi się wydaje, jest to dokładnie tutaj, tak jak widzicie, jest taki oto właśnie budynek i mamy tutaj właśnie piracką flagę. Także wchodzimy sobie generalnie do właśnie tego oto budynku, następnie idziemy sobie tutaj nieco do góry i tutaj, moi drodzy, mamy parę pokoików, tutaj nie wchodzimy, tylko wchodzimy dokładnie do takiego, gdzie mamy właśnie takie właśnie jakieś telewizory przy okazji tego typu rzeczy i tu tańczymy dowolną emotkę. I tutaj, tak jak widzicie, zostajemy przeniesieni do tego oto pokoju, gdzie też musimy odczekać 15 minut. Oczywiście po lepszego expa. Więc po odczekaniu takowych 15 minut wpisujecie tutaj kodzik 749 i kiedy go wpiszecie, klikamy sobie ten oto przycisk. No i w tym momencie, tak jak widzicie, mamy Secret Unlocked. No i teraz przechodzimy sobie tutaj, czyli do tego przycisku Start. No i w tym oto miejscu, tak jak widzicie, już dostaję expa całkiem sporego, ponieważ 15-16 tysięcy za samo wejście. To jest naprawdę szalone, a mamy tutaj jeszcze przyciski, także idziemy do pierwszego przed siebie. Następnie tutaj przy ognisku mamy pierwszego i klikamy go sobie i tak jak widzicie, no jest tutaj całkiem sporo tego expa, a przypomnę, że jeszcze dzisiaj robiłem parę takowych mapek, co oznacza, że mam mniej więcej właśnie ten limit nałożony. Następnie idziemy sobie tutaj do góry i tutaj mamy kolejny przycisk z expem. No i tak jak widzicie, dosłownie w dwa przyciski i za samo tutaj wejście do tej strefy mamy już 100 tysięcy expa, czyli tak naprawdę pewnego skina Kataliny. Następnie idziemy do tego oto tutaj domku, otwieramy sobie drzwiczki, wchodzimy sobie tutaj i tutaj powinniśmy mieć właśnie Secret XP, klikamy to sobie, wychodzimy z tego oto domku, następnie przechodzimy do tego domku, który znajduje się dokładnie w tym miejscu i tutaj, moi drodzy, w tym domku mamy właśnie na stole, który jest tutaj, kolejny przycisk z expem, więc go sobie klikamy. No ale to jeszcze nie jest wszystko, mimo tego, że już mamy no, praktycznie 150 tysięcy expa, to idziemy sobie dokładnie tutaj i tutaj na tych schodach mamy kolejny przycisk z expem, jest on dokładnie tutaj.
No i tak jak widzicie, teraz już dobiło właśnie do tego 150 tysięcy. Następnie idziemy sobie do takich dodatkowych przycisków, które są tutaj pod schodami i tutaj sobie właśnie klikamy to. Następnie klikamy sobie ten przycisk i właśnie ten AFK. Parę razy można sobie go kliknąć dla pewności i idziemy dokładnie tutaj, czyli właśnie pomiędzy te dwa przyciski, koło grapplera i tu tańczymy dowolną emotkę. I tak jak widzicie, jesteśmy w strefie do awkowania i tutaj możemy sobie stać na awku. No i tak jak widzicie, praktycznie 200 tysięcy expa dosłownie w chwilę zostało wbite, także tą mapkę też jak najbardziej każdej osobie polecam. Na sam koniec takowego filmu bardzo ciekawy sposób na wbijanie expa, gdzie tak naprawdę nic praktycznie nie musicie robić. No i na samym początku musicie wziąć sobie właśnie tryb Lego, także wchodzicie sobie właśnie tutaj, macie Lego Fortnite, no i później musicie sobie odpalić generalnie jakiś świat i może być to tak naprawdę jakikolwiek świat, najlepiej żeby była to właśnie piaskownica, no i po prostu, no najlepiej dać tam praktycznie wszystkie opcje na wyłączone, w sensie, że jesteście niezniszczalni i tak dalej, i tak dalej. No i o co chodzi w takowym sposobie? Tak naprawdę jedyne, co musicie robić, to właśnie być AFK. Ponieważ, moi drodzy, jak się okazuje, no to co 15 minut właśnie za AFKowanie w Lego Fortnite dostajecie po około 40 tysięcy expa. No i jak się okazuje, no to limit takowego expa to generalnie 3 godziny, co oznacza, że no, możecie generalnie całkiem sporo tego expa dostać i jak się okazuje, no to łącznie z tej właśnie metody możecie zdobywać 7 poziomów dziennie, jeżeli będziecie rzeczywiście te 3 godziny sobie awkowali. No i moi drodzy, bardzo ważna tutaj taka zasada, taka przy okazji, no taki dodatek, ponieważ co 15 minut musicie się właśnie ruszyć, ponieważ no inaczej was po prostu wywali, także tak jak widzicie, jestem tutaj na mapie, no i generalnie to musicie sobie ustawić jakiś stoper czy cokolwiek takiego, bo po 15 minutach jak będziecie stali tylko i wyłącznie w jednym miejscu, to was po prostu wywali, także albo musicie, nie wiem, na przykład jak odchodzicie od kompa, to położyć coś na, uznajmy, nie wiem, spację czy coś takiego, ewentualnie, nie wiem, położyć coś na myszkę, żeby wiadomo wam cały czas chodziło, no i no generalnie metoda naprawdę myślę, że mega spoko. No i moi drodzy, tak jak widzicie, po no po prostu pewnym okresie oczekiwania, no dostałem po prostu te 40 tysięcy expa, także no rzeczywiście to po prostu działa. No i jak już mówiłem, no macie generalnie właśnie 3 godziny tutaj limitu czasowego, no i możecie dziennie wbić sobie na tym 7 poziomów, także tak to się mniej więcej prezentuje. Mam nadzieję, że wam pomogłem i to już by było na tyle. Ja oczywiście byłem Hexo, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych mapek z nowych, ani nic takiego. Tak samo zostawcie tu łapeczkę do góry, jak ten materiał wam się spodobał i nie zapomnijcie o kodziku hexokod w sklepie. I to tyle. Yo!